Szybki shot numer 2. Witajcie ponownie. Kabina. Tym razem na tapet wchodzi kabina. Kabina zmontowana całkowicie przeze mnie. Poliwęglan lity 2 mm. Trochę mało, ale wystarczy. Nieco się to ugina. Profil 2x2 plus oczywiście do tego stalowe kątowniki, również 2x2. Zawiasy miałem spawane. Zawiasiki. Oczywiście tylna szyba otwierana i wyjmowana. Drzwi tak samo z tej strony, z tamtej strony nie ma drzwi. I co dalej? Wszystko na profilach 2x2, żeby było prościej zmontować. Lusterka zakupione gdzieś już kiedyś wcześniej na jakiejś aukcji z nie wiem nawet czego. Made in China, wiadomo. Dach. 4 warstwy worka, który jest na nawozy. Sypkie. Do tego poklejony chlorokauczukiem z góry. Kilka razy, żeby było szczelnie. No i jest. Powiem Wam szczerze, że jest jak najbardziej szczelnie. Do tego jeszcze przejdziemy w kolejnych szybkich shotach, dlatego zostawmy na ten moment. Uszczelnienie kabiny z zewnątrz przywiozłem z zagranicy jakieś takie podkłady po, nawet nie wiem czym, zabezpieczające, miękka guma dosyć, wystarczy, żeby uszczelnić w tym momencie przód kabiny. No i przód. Bardzo przejrzysta, bardzo wygodna kabina. Fotel była nówka sztuka do 330 Ursusa. Klamki. Klamki to zwykłe klamki drzwiowe, najprawdopodobniej balkonowe, kupione w sklepie w markecie budowlanym. Tyle na temat kabiny. Także profil 2x2, najprostsze z możliwych rozwiązań, a najbardziej wygodne. Wpadnijcie na kanał, zobaczcie, co tam ciekawego, zobaczcie szybką serię shotów poprzednich, no i tą serię też obserwujcie.